Yo, elo, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Darkestal. Wracamy znowu na dziedziniec po pokonaniu Wolfa. Nie, a nie ściągaj, nie ściągaj błyskotek. Generalnie nasz team pod krwawienie, który po prostu się już wyleczył, jest w stanie rozpierdolić wszystko. Tak więc tak, zaczynamy. Eee, tak, zostały nam dwa zaproszenia. Mm. Nie wiem jeszcze, jak to zrobimy z tymi zaproszeniami. Serum? O, tak mi się wydaje, że tak jest ok. No, może tak. O, o, czy wszystkim pamiętałem? Serum tam nie jest potrzebne. Tak? Tak. Dobra, lecimy. Już, nie wiem, dziedziniec to takie... Ej, idę sobie na dziedziniec, nic się nie stanie przecież, nie? Tam na tym dziedzińcu nic się nie dzieje. No takie, no tak, nic mnie, nic mnie takiego... Krokodyl to jest najgroźniejsze, co mnie spotkało, a że z krokodylem już sobie tak w miarę okej radzę, nawet po dłuższej wyprawie. To nie narzekałbym. A, palec rozciąłem. Dobra. Gdzie my skończyliśmy? Weź mi wyśrodkuj. Tutaj. A tu mieliśmy jakiś obiekt, pamiętam. Tylko nie pamiętam jaki. No dobra, to lecimy na bitwę. Oj, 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 oj. Oj, krwi nie wziąłem, kurwa. Fuck. Kurwa, ja krwi nie wziąłem. Co to jest?
Years.
Czy cię pojebało?
The end of the
Jezu, krwi nie wziąłem, cholera. Obym, obym znalazł ją szybko. Mamy trzy razy pragnienie już narzucone. On umrze w swojej turze, on też umrze w swojej turze. Leczymy się.
Slowly, gently. This is how a life is taken.
Kurde, muszę szybko krew znaleźć. Pragnienie, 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 pragnienie.
Dlaczego to się kurwa dzieje, że... A, nie mogę znaleźć krwi. Nie podoba mi się to. Potrzebuję coś, żeby mi dało krew. Walka, cokolwiek. Przynajmniej ze dwie fiolki. Wielmoże trzeba zabić jak najszybciej. Okej. Wielmoża umrze sam z siebie. Super, komar też umrze. Została dwójka.
On its own.
O Jezu, potrzebuję fiolek, kurwa. Potrzebuję fiolek.
Unforeseen. Unforgiving.
No przestań go bić. Potrzebuję fiolek. Okej. Super.
Eradicated.
dwadzieścia ekstra. U, i odporność na krwawienie. I kryt. Super.
Continue the onslaught.
Fiolek potrzebuje krwi, kurwa. Dobrze.
Or
E, dobrze, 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 dobrze. Łyknij sobie. Ho, ho, ho. Dobra. Dobra. Powiedzmy, że stosunkowo zażegnane, jak na razie. Może tu się zdarzy, że tu coś znajdę i mi tu krew z tego dropnie. Mam jeszcze, muszę dwie krwi jeszcze szybko znaleźć, bo ci mieli pragnienie na starcie. Eee. A gdzie jest krew?
in reward for a task well performed.
Dobra, chłopaki się najedli, powiedzmy. Golda nie wezmę. O Jezus. Czy możesz mi środkować zawsze na drużynie? Come on. Okej, walka i skrzynka, więc jest podwójna szansa, że dropnie krew. Ale gorzej, bo jest dwa razy wielmoża. I to mi się już kurwa nie podoba. Okej, jednego wielmoży już nie ma. Fucking flagellant.
Damn, son. Damn!
As the fiend falls,
Oni są wkurwieni.
blossoms.
Okej, zostało jedno komarzysko. Już nie!
Surges as
Okultysta się nim zajął. Ale on ma za dużo stresu. Muszę znaleźć ten kokon do spalenia. Intrus. Proszę. Klucz?
packs laden with loot
Kurwa, teraz nie potrzebuję klucza.
and supplies.
No wywalę te dwie łopaty. Znaczy wezmę jedno. Jedną wywalę po prostu, no innej opcji nie mam. Jezus. A im zaraz to... No właśnie, kres, kurwa, a później jest śmierć. Jak ja znajdę krew? Jezus. Powiedz mi, że tu gdzieś będzie krew, proszę. Cokolwiek. Jest, jest. Co ty żeś kurwa zrobił? Tylko zawsze krew dropiła. Czemu tu nie ma krwi? Mam dwa razy kres na gościach. Oni mogą umrzeć, ale tu jest jakiś obiekt. Może z niego dropnie. Proszę, powiedz, że dojdziesz tam. Macie jedzonko, macie wszystko, tylko to krew, kurwa głupia, no. Kurwa mać. Okej, jest bardzo dużo obiektów po drodze. Czego tu się kurwa używało?
If only treasure could staunch the flow of other world.
Okej. Teraz łowczego jeszcze naprawić, ale dobra. Okultysta trochę chodził z tym, więc... No, trzeba było tego nie dotykać, gościu. Kurwa, dwa razy wielmoża. Oh. Dobra, ale krwawienie przynajmniej od flagellanta porządne wejdzie na start po cztery. Bo jak dobrze on go broni.
Their formation is broken. May the offensive.
Nie! Nie! <laughs> Unik razy cztery. O Boże, piękne. O Jezus, piękne. Muszę jeszcze dwie fiolki uzyskać. I jesteśmy w domu. Okej, za dwa mu oddam. To nie boli. A mogłem mocniej walnąć tego pierwszego, wtedy on i tak by dostał. Zjebałem. Ale dobra. Za piątkę, no nie, no nie, no nie, nie zgadzam się, ej, ej. Dajcie mi dwie fiolki tylko z tej walki i będę happy. Happy feet. Dobra, zdjęcie stresu powiedzmy, nie? Jest spoko. Dobra, zdjęcie stresu to jest mega.
Give them no quarter.
Tylko krew, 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 krew. Jest. Powoli, powoli do przodu.
Victory.
Dwa oneksy. Jak są dwa oneksy, to już bym wziął w sumie. Okej, jeszcze jedną krew muszę znaleźć. Będzie bajabongo. Eee, no nie mam czego użyć do tego. Więc nie będę ryzykował. Łowczy otwiera. Jest tam jakiś obiekt w sali? Nic nie ma, dobra. Chyba no nie. Znowu jakaś tacka. Okej, kawaler kurtyzana. Kurtyzana chyba groźniejsza. Się wydaje. Okej. Kurde, na kawalera za chwilę. Aaaa! Czemu, czemu musiałeś go bronić? Jezu, ale to jest po prostu run na takiej... Mm. Podziemna eksplozja we dwójkę. Dwa razy unik. Och, jakie to piękne. Dobra, on się sam uderzył, rozumiem. Komara wytnijmy. Kurde, jeden H P mu został, no. Stres, stres, stres. Tu, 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 tu. dziewięćdziesiąt cztery, uhuhu, świetna zabawa. No to i pragnienie, no oczywiście. O, ale unik, dobra, to, to jest okej. I'm fine with that. Jezu, ten ziomek, który chce krwi tu jest, a ja go nie chcę. dwadzieścia, dobra, super. Ehm, nie wiem, ulecz się, może jakiś kryt. By ten stres zdjąć.
Dwie fiolki. Dobra.
Remind yourself is a slow and insidious
Jesteśmy, kurwa, uratowani. Jesteśmy uratowani. Eee. Okej, więcej nie zabiorę. Też w sumie, po co mi tyle pochodni? Okej. Eee. On daje useless trinkety, to nie. Wolę zachować, jakby kogoś głód znowu złapał. Okej, medicinal herbsy mam? Nie mam. Dobra, to zostawiamy. A jaki ja mam klucz? To jest zielony. Okej. Eee, bandaże. Szmaragd.
fortune waiting to be spent.
Dobra, idziemy w dół? Nie, najpierw tu pójdziemy. Przy okazji zużyjemy jedną łopatkę. Tam są dwie walki, może trzy. Dobra, nie jest źle. Okej, wielmoża i kurtyzana. O, zaskoczenie weszło, super. Um, dobra, krwawienie na tyły. Wielmożę muszę zabić pierwszego, to na pewno. Za mało. Dobra, ekstra. To nam ugrało.
Power
O, ten zdycha w swojej turze, ten zdycha w swojej turze. I ty jak zabijesz komara, to jesteś sztosem. No niestety nie jesteś. A nie, mogłem kurwa stres nim zdejmować. Fuck. Dobra, koleżka dostał pierdolca. O, zajebiście, odwaga! Ej, jak dawno pozytywne coś nie weszło. Dobra, kozak totalny.
shines brightest against.
Odwaga lśni najjaśniejszym w gęstwym mroku rozpaczy. Ah, feels good. Feels kurwa good. Ale, ale wyciągnięty ten run został. Ale wyciągnięty, wyciągnąłem ten run, no masakra. Dobrze, zdejmuj ten stresik. Oj, ale mogłeś już trafić jednak. Ek- eksperckie cięcie. Tego jeszcze nie było, to jest coś nowego. Okej, on zdycha w swojej turze, ten niestety jeszcze nie, ale już tak. No i okej, no i okej. dwadzieścia trzy heala. Mmm, miodzio. Dobra, super, ej.
Yy, Swapnij się. szesnaście heala, ekstra. Oj, krwawienie, szkoda. I zdejmujemy stres. Ekstra. Holy shit, bro.
Success so...
Ale feels good, powiem wam.
Or is it merely of the light?
Wywalę to żarcie. Wywalę to żarcie, zabandażuję go. Zmieniamy miejsca. Krwi nie zużywam. Po prostu jak sobie wejdę jakimś innym teamem, to się to pozbiera. Tu łopaty.
Beyond measure, awarded to the brave and the fool.
Eee... Rubin. Nawet życie pewnie teraz zaczną mi dropić szmaragdy, bo oczywiście wywaliłem jednego, to teraz musi ich znaleźć dziesięć. I co jest? To jest jakieś przejście. Wyśrodkujesz to kiedyś? A, tam jeszcze zwiat idzie. Walka, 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 walka. Okej. I tu jest zielony klucz. Dobra, rozumiem. Tu nic i tą walkę sobie jeszcze zrobimy. Ale feels good, man. W ogóle z tego, co mi się kojarzy... O, boss. No właśnie. O, Flagellant, jesteś taki piękny ziomek. Jesteś taki dobrym ziomkiem. Weź mu zmień kolor. Ma być biały. Ten team ma być cały biały. White power, kurde. <laughs> Biała siła. O to chodzi. Dobra, sztosik, no nie wiem. To jest piękne. Ale ten run został wyciągnięty. Ale go, ale go wyciągnął. O Jezus, jaki ja jestem dobry, jaki ja jestem wspaniały. Mm. Darkest Dungeon? To ta ciężka gra? Nie znam. Pse, panie. Oh my fucking god.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Holy shit, bro. Dobra, ale chyba muszę, chyba muszę klucz zużyć, nie? Jednak. Ja sobie tu wejdę. Tam mu pragnienie chyba wskoczyło, tak? Tak. Dobra, to ty sobie łyknij. Ja tu tylko sprawdzę, co tu jest. Okej, tacka z żarciem. To na następną wyprawę nie biorę żarcia, biorę dużo medicinal herb, herbsów. I zobaczymy. Idę jeszcze otworzyć tą salę i będziemy kończyć odcinek. Ale miodnie. I tutaj, rozumiem, czeka nas ten, jak on się nazywa? Eee, Baron chyba, tak? Baron, Baron, tak, zgadza się. Co tu mamy? Tu mam bandaże. Mam jeden slot wolny, więc mogę to otworzyć. Szmaragd, wow. Jadeit, nie, jadeit to jest, tak? Jadeit, dobrze.
Oho, pragnienie wskoczyło kolejne. Więc tylko otwieramy te drzwi. Wchodzimy tam. Nie mamy walki. Przegrupowanie w osadzie. Tak. I na jednym wejściu się chyba nie skończy, więc będę musiał sfarmić jeszcze zaproszenie, bo chcę tam pójść, pozbierać rzeczy wszystkie i następnie dopiero pójść na bossa. O, ale feels good. Drużyna zyskuje piętnaście procent do szansy otrzymania cnoty na następnym zadaniu. Dobra, ej, to nie wiem, czy nie iść od razu na bossa w następnym ranie. W sumie. Ale feels good running. Oh my god, oh my god. Dobra, ty się lecz jeszcze, ty się też lecz. Kto tu ma jeszcze stres? Kto by jeszcze chciał wyleczyć się? Dobra, puszczę was. Ty nie, ty nie. A idź sobie za te tysiąc pięćset, co to tam dla mnie, kurde, stary. Masz, ty też, ty też chcesz, to idź, idź, idź. Okej. E, potrzebuję coś, żeby... Łowca nagród, Bounty Hunter, to hiena cmentarna oprych to nie. Krzywicka pielęgniarka, pielęgniarka, łowczy, o, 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 i to by mi się przydało, ale to potrzebuję trzysta herbów na to. Dobra, okej. Dobra. Dzięki serdeczne za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Podejrzewam, że z dwa trzy odcinki i zakończymy. Także dzięki serdeczne i możecie mi w sumie zaproponować jakieś gierki, jakie byście chcieli zobaczyć dalsze, nie? Jakieś takie ciężkie, hardkorowe do przejścia, przy których się muszę kurwa męczyć i wkurwiać. Także dzięki, na razie się.